Łukasz Żal, autor zdjęć do filmu Ida. Jeśli chodzi o koncepcję wizualną tego filmu i, i, i w ogóle obraz, to myślę, że jest, jest ileś takich czynników składowych na to, że ten obraz tak, tak wygląda. Myślę, że jednym z nich to jest tak naprawdę Pawła Pawlikowskiego dzieciństwo, jakiś jego świat, który on pamięta z lat sześćdziesiątych. Ja tego świata nie pamiętam, a, a on te obrazy bardzo dobrze pamięta. Kolejna sprawa to, to myślę, że to też jest gdzieś tam obrazy, którymi nasiąkamy przez, przez całe życie, czyli, czyli to jest też gdzieś pewnie jakaś tam szkoła polska. Akurat w moim przypadku była taka sytuacja, że no musiałem zastąpić Ryszarda Lenczewskiego na początku zdjęć, więc nie do końca miałem też czas specjalnie na inspirację i poszukiwania, więc po prostu przyszedłem na, na, na plan na początku jako operator kamery, a później zacząłem po prostu robić zdjęcia. Ale okej. Okay. Cóż, cóż mogę powiedzieć? No myślę, że, że gdzieś tam bardzo ważne w tym filmie jest, jest kadrowanie, jest taki estetyczny świat, kadrowanie, gdzie jest dużo powietrza. To jest, to jest coś, co gdzieś tam z Pawłem na planie powstało, gdzie, gdzie odkryliśmy nagle, że to działa, że to nie jest tylko jakaś zwykła maniera, ale też, też powstaje jakaś izolacja, zagubienie. No, estetyczny świat, gdzieś, gdzie jest mało rzeczy, mało, mało mebli, ten świat jest taki bardzo wyczyszczony.